Co zrobić, kiedy monstera Cię przerosła i z tak małej sadzonki wyrosła big form? Oczywiście możesz ją troszeczkę ukrócić i pozyskać nowe rośliny. A żeby było ciekawiej, to nie zrobimy tego na zwykłej zielonej monsterze, tylko zrobimy to na monsterze variegata, która ma bardzo podobną charakterystykę wzrostu i piękne biało-zielone liście. W połowie pędu często znajdziecie korzenie powietrzne, które po umieszczeniu w takich doniczkach, w doniczkach, które możecie zamontować w połowie pędu takiej monstery, umieśćcie jak najwięcej korzeni powietrznych. Tego typu korzenie powietrzne, właśnie takie małe ogonki umieszczane w glebie, ukorzenią się i będą formą prawdziwych korzeni. Taką monsterkę możesz w połowie obciąć i pozyskać wtedy nową roślinę. Czas takiego ukorzenienia na pędzie to około dwa miesiące. Sprawdź po dwóch miesiącach, jak ładnie przekształciły się korzenie powietrzne w korzenie typowe do wzrostu w glebie.